Dwudziestego siódmego lipca rozpocznie się dziewiąta edycja Festiwalu Małych Form Artystycznych, która odbędzie się później niż pierwotnie planowano ze względu na pandemię koronawirusa.
Nasze święto teatralne, święto teatru amatorskiego zostało troszeczkę przesunięte. Rzeczywiście na tydzień przed pierwszym etapem, który był już przygotowany, zespoły czekały, Chorzowskie Centrum Kultury było przygotowane na przyjazd teatrów amatorskich. No niestety nie wydarzyło się ze względu na to, że no każdy z nas, świat się zatrzymał, każdy z nas musiał zostać w domu. No i tak też było z naszym festiwalem. Natomiast cały czas mieliśmy nadzieję, że uda nam się go zrealizować w tym roku. No i jak tylko dostaliśmy informację, że jest szansa, że kultura zostanie odmrożona, tak też uruchomiliśmy wszystkie możliwe kontakty, aby ten festiwal odbył się. Tutaj w Chorzowskim Centrum Kultury, na deskach Chorzowskiego Centrum Kultury będą prezentowane spektakle w ramach dziewiątego Festiwalu Małych Form Artystycznych. Niewątpliwie w tym roku formuła bardzo się zmieni. Na pewno nie będziemy mogli zobaczyć spektakli szkolnych, nie będziemy mogli zobaczyć wielkich widowisk, ze względu na to, że musimy zachować dystans społeczny. Cały nasz festiwal będzie dostosowany do wymogów Głównego Inspektora Sanitarnego. W związku z tym na scenie zobaczymy głównie monodramy bądź spektakle w kilkuosobowej odsłonie osób dorosłych, które zezwalają na to, że będą, że dla nas zagrają po prostu ten spektakl.
Dziewiąta edycja Festiwalu Małych Form Artystycznych potrwa do trzydziestego lipca.
Stowarzyszenia Wspólnota.